Witajcie ponownie. Mam półtora minuty. Pokażę, jak zagospodaruję dzisiejsze grzybki. Będzie sos grzybowy z czterech gatunków. Opieńka, podgrzybek brunatny, maślak pstry i kureczka. 4 ząbki czosnku, półtora cebuli, masełko, przyprawy, pietruszka i oczywiście kremówka śmietana. To, co tam dalej widzicie, to to, co zebrałem dzisiaj. No i rozgrzewamy masełko. Za moment wsypiemy grzybki. Pierwsze poleciały grzybki. Niektóre w całości, takie drobne. Tu jak widzicie, opieńki widać. Kurki tylko dwie sztuki dzisiaj były. Grzybki już się troszeczkę podpiekły i za chwilę wrzucamy o właśnie to, oprócz pietruszki. Czosnek i cebulka już przypieczone. Teraz wsypiemy przyprawy. Damy śmietankę i na koniec pietruszkę. No i śmietankę mamy. Jeszcze tylko pietruszka i będzie gotowe. No i kończymy. Pietruszka dodana. Jeszcze to wymieszam i voilà!